Dzień dobry, moje drogie koziorożce. Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do odsłuchania czytania na styczeń dwa tysiące dwudziestego roku, kochani. Przede mną talie, których będę używała, sprawdzając trzy sfery, strefy Waszego życia. Miłość, uczucia, emocje, myśli, a tutaj działania. I cóż, zaczynamy. Zapraszam Was również do playlist, gdzie znajdziecie filmy dedykowane swojemu e, znakowi, no z tytułu różnych okoliczności, słuchajcie, szukajcie w playlistach. Zaczynamy. Moje drogie koziorożce. Zaczynamy od uczuć. Uzdrawianie życia rodzinnego. No kochani, cóż mogę powiedzieć? Warto na to poczekać i wycofanie się. Mhm. Wydaje mi się, że jakieś historie z przeszłości, jakieś aspekty, e, no, może z dzieciństwa, no nie będziemy tak daleko tutaj jakby zaglądać, ale coś, coś, coś z rodziną związane. Trzeba komuś wybaczyć, e, trzeba, trzeba, trzeba zgasić jakiś ból, żal w sobie, mm, dlatego że jakaś sytuacja z przeszłości może wpływać niezbyt pozytywnie na wasz sposób, em, na waszą postawę, którą prezentujecie w relacjach w obecnym stanie, w obecnym życiu, tak? Coś z przeszłości, no, jakieś wzorce, e, jak, jakaś historia, wasza, wasza relacja z mamą, z tatą, z bratem nawet, no nie wiem, jeśli macie, tak? E, coś, co nie poszło najlepiej. E, I teraz tak, uzdrowienie, wybaczenie to nie znaczy, że akceptujemy e, to, w jaki sposób może zostaliście potraktowani, albo to, w jaki sposób ktoś prezentował swoją postawę, która godziła w wasze najwyższe dobro. Tylko ważne jest chyba, żeby już, żeby starać się w styczniu może inaczej, mm, wznieść się ponad to, tym bardziej, że tak naprawdę styczeń to wasz sezon. Później mamy informację, że warto na to poczekać, czyli nie spieszmy się do miłości, um, albo na kogoś trzeba poczekać, żeby móc z kimś być. I wycofanie się, może czekacie razem na jakiś wspólny wyjazd. Wycofanie się, ale zobaczcie, ta para tutaj razem odchodzi. Czyli może być ważny dla Was czas tylko i wyłącznie z, ze swoim partnerem. Nadszedł czas, by odłączyć się od świata. Ja to sprawdzam teraz wszystko. Po kolei. Królowa Mieczy. No słuchajcie, mogliście mieć w rodzinie i króla, i król kielichów. Kogoś, kto potrafił tak bardzo Wprost, nie do końca dyplomatycznie, nie do końca biorąc pod uwagę odczu- odczucia i uczucia drugiej strony, e, komunikować się. Mm, może nie do końca ta osoba komunikowała się przez pryzmat emocji, może nie potrafiła do końca zbudować relacji, e, może jakby logika i analiza i taka bardzo duża oziębłość powodowały, że czegoś brakowało. No, dla niektórych z Was większą gdzieś tam możecie, e, jeśli to są rodzice, słuchajcie, to może między nimi nastąpił jakiś kryzys i, i, i troszeczkę e, tutaj jest taka informacja do Was, żebyście postarali się być troszkę jak mediator, żeby tą sytuację uzdrowić, ok, między nimi. Natomiast może dla części z Was e, brakowało miłości Wam z jakiegoś powodu, opieki takiej emocjonalnej. Nie wiem dlaczego akurat styczeń, może z uwagi na Waszą rodzinę, dla osób, które mają urodziny w styczniu, e, przy, na przykład będziecie odbierać życzenia od najbliższych, tak? Mo- może jakaś taka rozmowa się wywiązać. Starajcie się nie być nazbyt drobiazgowi, słuchajcie. Jeśli, jeśli faktycznie chcecie komuś coś powiedzieć, e, naświetlić, uzmysłowić jakąś sytuację, no to może jest to dobry moment rzeczywiście, żeby, żeby poruszyć jakiś drażliwy temat, ale tak jak mówię, fajnie jest jednak wznieść się ponad to. Starać się gdzieś tam o tym zapomnieć i, i, i trudno. Nikt nie jest idealny, słuchajcie, nikt nie jest doskonały. Warto na to poczekać, boski rytm oddziałuje, oddziałuje na Twoje życie uczuciowe. Paź kielichów, nowa miłość, nowe możliwości, przebaczenie dla części z Was, ale nowa miłość. Może kogoś obserwujecie od jakiegoś czasu, przyglądacie się nowej osobie, czekacie, aż ona Was zauważy. Jeszcze tak mi przychodzi do głowy. Może Was zauważyła, ale z jakiegoś powodu trzeba dać temu troszkę jeszcze więcej czasu i wycofanie się. Mhm. Okej, zobaczcie, yy, Wielkie Arkana dwa razy. Energia karty transformacja, energia karty sprawiedliwość. Mm. No powiem tak, jeśli planujecie z kimś mm, podjąć jakieś działania konkretne, to tutaj te dwie karty razem dla mnie, e, okej, mówią o nowym i, i coś zostawiamy za sobą, ale bierzemy za to odpowiedzialność. Czyli e, tak trochę mm, trzeba sobie przemyśleć być może pewne rzeczy. Może musicie się wycofać z partnerem, odłączyć z partnerem od takiego głównego nurtu zdarzeń, żeby sobie coś wycofać, żeby sobie coś przemyśleć.
Część z Was może po prostu się odłącza, żeby sobie przemyśleć coś w samotności. Czy chce brać odpowiedzialność za tą relację, albo czy chce ją zakończyć, ok? O, to też tak może być. Dla, je, dla jednej pary słyszę, że razem wyjeżdżacie gdzieś, albo się odłączacie od, na przykład jeśli macie dzieci, wy, wyjeżdżacie z domu, zostawiacie dzieci pod jakąś tam opieką na przykład i wycofujecie się, bo chcecie pogadać o rozstaniu, doprecyzować szczegóły. Także scenariuszy jest wiele, słuchajcie, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe w ogóle, chciałam powiedzieć. Ktoś nowy albo nowe uczucia, nowe emocje w waszym życiu są. I warto na to poczekać, bo to jest pozycja pazia, czyli ta osoba, ta sytuacja może jeszcze być niedojrzała. Z drugiej strony jednak jest potrzeba tutaj omówienia czegoś na spokojnie. Sam na sam jeszcze. Tak mogę dopowiedzieć. A w myślach co? Tylko jeszcze wspomnę, że na spodzie tej małej talii były cztery buławy, czyli powód do, do radości jakiś będzie. Niezależnie od tego, jaka będzie droga <laughs> do tego. Okej. Życie przyspiesza. Okej. To trochę dwie buławy tutaj w tej karcie, tak czuję. Kiedy my już powinniśmy y, ruszyć, ruszyć do działania, to mamy bądź spokojny, tak? Nie stresuj się, nie denerwuj się, czekaj spokojnie na to, co dla ciebie, tak? Jest jakiś plan wobec ciebie. Może część z was musi się wycofać samemu albo z kimś, na kim wam zależy, żeby coś zaplanować. Żeby ułożyć jakiś plan, słuchajcie. Dobra, doprecyzowujemy. No uwaga. Sześć mieczy. Cesarzowa. No to życie przyspiesza, czyli jakby te dwie piękne karty są tutaj razem, mówiące o tym, że wybieramy to, czego pragniemy i w tym kierunku podążamy. E, może łapiemy taką pewność siebie z początkiem roku, że już ab- absolutnie wiemy, w którym kierunku mamy zmierzać, tak? Ta cesarzowa nakreśla horyzont, nakreśla kierunek, ona wie, czego chce. Ma w sobie siłę, ma w sobie moc, ma, jest mega inteligentna, zorganizowana, to jest taka energia. Zostawia za sobą balast, okay? Więc część z Was zostawia coś za sobą trudnego, niepotrzebnego, coś stanowiło, coś, co stanowiło jakieś ryzyko, jakieś zagrożenie, jakąś niepotrzebną, powiedzmy sobie, stresującą sytuację i idzie zupełnie w nowym kierunku. Albo w tym samym, ale bez tego balastu.
I przyspieszacie, żeby to za sobą zostawić. Już. Chcecie coś sfiniszować, domknąć, do, jakby do, dobrnąć do końca tej sytuacji. I o tym myślicie. Okej. Jeśli poczujesz się odizolowany, zostawiony sam sobie, w takiej powiedzmy sobie energii odosobnienia, bo czekasz na coś, na jakieś rozstrzygnięcia tutaj natury emocjonalnej, nie stresuj się na zapas, nie martw się tym, tak? Miej siłę w sobie. Jeśli ktoś potrzebuje czasu, żeby dać ci odpowiedni, od, od, odpowiedź, udzielić ci odpowiedzi, też jakby daj temu czas. Czekaj cierpliwie, ale nie stresuj się. Z takim spokojem w sobie. Staraj się ten spokój w sobie też utrzymywać. Okej. No jest miłość, przy, tutaj <laughs> miłość, no część z Was, słuchajcie, faktycznie jakiś plan realizujecie, wyjeżdżacie gdzieś z kimś, wycofujecie się i tam po prostu dobrze się bawicie, jest wspaniałe, jest, są wspaniałe uczucia. Możecie tam kogoś poznać, jeśli jesteście singlami, a jeśli nie, to po prostu wyjeżdżacie z partnerem, z osobą wam bliską, odpoczywacie, dobrze się bawicie. Jeśli wyjeżdżają dwie przyjaciółki razem, to tam możecie, moje, moje drogie, kogoś spotkać. Jeśli wyjeżdżacie z przyjaciółmi, ze znajomymi pod koniec stycznia, planujecie jakiś wyjazd, to tam nieoczekiwanie możecie kogoś spotkać. To w ogóle, jeśli nawet planujecie coś, to koniec stycznia jest dobrym miesiącem, żeby właśnie przedsięwziąć jakiegoś rodzaju takie aktywności służące wypoczynkowi, bo to może dobrze zrobić Wam. Bo tu mamy kartę kochanków, ale to jest karta, która też przecież mówi o fajnych relacjach, o tym, że jesteśmy na rozdrożu i zastanawiamy się, coś zrobić, więc ten wyjazd może być potrzebny. O komunikacji płynącej prosto z serca, więc w czasie takiego, powiedzmy sobie, odosobnienia, chwili wyciszenia mogą Wam przyjść do głowy jakieś rozwiązania. Będziecie się może zastanawiać, hmm, co zrobić ze swoją miłością. A w działaniu kogo wybrać na przykład. Jesteś chroniony, nie stresuj się na zapas. Zarażaj entuzjazmem, czyli zobaczcie, nie martwcie się na zapas. Pozostańcie spokojni, pozostańcie pozytywnie nastawieni, nawet jeśli pewne sprawy na chwilę będzie jakaś przerwa, albo ktoś się odłączy od Was, albo jakby poczujecie się z jakiegoś powodu pozostawieni sami sobie, to mimo wszystko nie traćcie wiary i nie traćcie entuzjazmu, tak? E, no jesteście gotowi na jakieś nowe historie, słuchajcie. Odległe miejsca. Bądź gotowy na nowe horyzonty, na nową podróż. Podróż się bardzo pokazuje Wam już od jakiegoś czasu. Podróż, przeprowadzka, zmiana miejsca zamieszkania, Nowa miłość, która będzie wiązała ze sobą konieczność jakiegoś, powiedzmy sobie, jakiejś zmiany w tym zakresie. Dobra, doprecyzuję. Moi drogi koziorożcu, nawet jeśli chcesz powiedzieć komuś bliskiemu słowa prawdy odnośnie, e, nie wiem, swojego dzieciństwa i nie wiem, czemu to się tu pokazało, lub jakiejś relacji z rodziną, to nie obawiaj się, bo e, po prostu powiedz prawdę. Tak? W łagodny sposób. E, może to jest clue. Nie obawiaj się w każdym bądź razie, tak tutaj słyszę. Mhm. Możesz się zastanawiać, co zrobić, czy mówić, czy nie, rycerz buław. Miej odwagę też. Jeśli potrzebujecie też, słuchajcie, no dla części z Was to jest tak, jeśli potrzebujecie naprawić z kimś jakąś, re-, jakąś relację, to też to zróbcie. Tutaj się tak pojawia. E, jeśli komuś chcecie, kogoś chcecie przeprosić lub w ogóle obie strony powinny się przeprosić z powodu jakichś tam, e, okoliczności zaszłych, no to też tutaj się pojawia z początkiem roku, że to może być dobry czas do tego, żeby wyciągnąć do końca rę-, do kogoś rękę i uzdrowić jakąś sytuację. Mm. Miejcie odwagę. Zobaczcie, e, zachowajcie entuzjazm w sobie i mamy energię karty Słońca i wasza własna przy tym. Czyli absolutnie nie traćcie optymizmu, nie traćcie wiary w siebie, nie traćcie rezonu. E, niech wa-, może czasami, wiecie, jakby, mm, jakby to powiedzieć, nie bierzcie do siebie niektórych słów, jakichś ludzi, nie traćcie entuzjazmu, okej? Nie bójcie się też, że ktoś was zostawi. Nie wiem, tak mi jeszcze przychodzi do głowy. A tu mamy nowe horyzonty. Rycerz monet i as kielichów. No, nowa miłość dla części z was, słuchajcie. Nowa miłość to może być, e, mogą być bliźnięta, bo one się silnie zarysowały, bądź lew, bo też się silnie zarysował. E, to może być jakaś kobieta, moi drodzy panowie, która naprawdę bardzo dobrze sobie radzi w życiu, jest bardzo kreatywna, bardzo inteligentna, e, niezwykle spełniona w zasadzie. Mm, natomiast tutaj mamy, y, jakąś, jakąś sytuację, być może nową, miłosną, o której będziecie myśleć i o, w zakresie której będziecie chcieć działać i to może od Was wymagać przemieszczenia się, przeprowadzki, zmiany czegoś takiego, co jest na stałe ustabilizowane w Waszym życiu i do tego się trzeba przygotować bardzo ostrożnie, tak na spokojnie, dzień po dniu powiedziałabym, e, odkrywać wszystko i zdawać sobie sprawę, że to być może będzie ciężka praca, żeby to jakby połączyć razem i usunąć blokady, które macie w sobie, e, odnośnie miłości, dlatego że Wam też należy się to, co najlepsze. Tu jest miłość, ale przede wszystkim tu jest miłość do nas samych. Czyli ja też zasługuję na szczęście, na radość, na, na przyjemności, na to, żeby być, żeby być szczęśliwym w życiu.
Niezależnie od tego, jak trudna może być ta droga, ile wymaga e, przemyślenia, przegadania, zaplanowania, tak? No, słuchajcie. I przesłanko. Mało, prawdop- mało prawdopodobne. No słuchajcie, czytam dalej. I później było zaufanie. Czytam mało prawdopodobne. Uwaga, ciekawe. Mało prawdopodobne, że sytuacja, o którą pytasz, rozstrzygnie się w, w sposób, jaki zakładasz. Mogą mieć za to miejsce rozliczne inne możliwości rozstrzygnięć. Dokładnie, czyli mniej, miej otwarty umysł. Nie martw się na zapas, tak? E, czyli może trzeba będzie coś przedyskutować, może trzeba będzie zamknąć jakiś pomysł, żeby otworzyć się na nowy, ok? Znaleźć jakieś alternatywy, inne rozwiązania, ok? Może być również tak, że to, o co prosisz, nie leży w Twoim najlepszym, najwspanialszym interesie. I dlaczego będziesz się chciał wycofać z tego? Bo stwierdzisz, że to jednak nie jest dla Ciebie albo to nie jest ten moment, ok? Skup się na alternatywnych możliwościach, otwórz swoje oczy na odmienne okazje, bądź otwarty na doświadczenie wyjątkowych i w większym stopniu podnoszących na duchu rozwiązań niż to, co dla siebie początkowo zaplanowałeś. Czyli, mój drogi koziorożcu, wygląda na to, że sytuacja jest dynamiczna. I być może nie wszystko to, co sobie zaplanowałeś, uda Ci się zrealizować, dlatego że dojdziesz do wniosku sam po prostu, że jakieś inne możliwości, jakieś inne okoliczności są dla Ciebie niezwykle sprzyjające lub też bardziej sprzyjające. I z czegoś będziesz musiał się wycofać. Przez chwilę możesz czuć się z tym niekomfortowo, ale tutaj kartę proszę, żebyś został optymistyczny i zachował entuzjazm. Uważajcie na siebie bardzo proszę, pozdrawiam, trzymam kciuki i do usłyszenia.